Hejka kochani, chciałem na tym filmie bardzo podziękować mojemu bratu, no bo tak, e, marzyła mi się taka fajna wiertarka firmy Black Decker, ale no wiedziałem, że nie mogę sobie pozwolić na nią po prostu, bo no trochę kosztuje, a w tym czasie akurat, w którym to było, tak za bardzo nie miałem po prostu takiego budżetu na rzeczy związane z technologią. No i natomiast e, brat mi zaproponował, e, na początku ja bratu zaproponowałem zreperowanie tej wiertarki. E, napisałem do brata, że mogę silnik kupić i zrobić i będzie dalej działać. I mogę nawet zaryzykować z przekładnią. E, no, ale mój brat postanowił mi tą wiertarkę sprzedać, tylko akurat w tym czasie, kiedy mi ją oferował, proponował, to za bardzo nie miałem jak kupić, bo miałem pusty budżet na tematy techniczne. No i natomiast e, mój brat znalazł taki dobry, fajny sposób e, i mogłem ją kupić. E, z mamą tak porozmawiał i tam po prostu z mamą się jakoś mówił i po prostu mama mi powiedziała, że no tą wiertarkę brat mi sprzedał, tylko mama po prostu ją jakoś tam pokryła, coś takiego. A to jest, no można powiedzieć, że jak prezent. Ogromnie się ucieszyłem, tylko się tak zastanawiałem, czy dam radę wszystko zrobić, tak jak na filmie zrobili. I okazało się, że dałem radę, zrobiłem wiertarkę, nawet więcej, bo zrobiłem też i całą przekładnię. Podjąłem się nad zrobieniem przekładni, chociaż czułem się niepewnie, bo obawiałem się, że przekładni nie zrobię, ale zrobiłem, udało się. I <clears throat> ogromnie się cieszę. I po prostu jestem wdzięczny bratu, że znalazł taki jakiś świetny pomysł z mamą, że mogłem tą wiertarkę po prostu dosłownie tak jakbym otrzymał w prezencie. Tylko z mamą się mówił, że po prostu mama powiedziała, że już jest, że już jest dla mnie <laughs> kupiona. To tak jakby, nie wiem, tak jakby mama po prostu część jakoś pokryła po prostu tą wiertarkę i wkrętarkę. No po prostu ogromnie się cieszę. Jestem wdzięczny mojemu bratu i mamie, że znaleźli taki świetny pomysł, że po prostu mogłem je otrzymać po prostu, tak jak tak się czuję, jakbym w prezencie dostał. No i po prostu fajna jest, bardzo świetnie się ją robi. Dużo, dużo fajniej się wszystko tam przewierca, e, odkręca, dokręca. Kiedyś nie mogłem sobie jakoś tak wyobrazić, że można taką wiertarką przykręcać śruby, że będzie wygodna. Widziałem na YouTubie, jak to inni robią podobnymi wiertarkami. I robili to bardzo sprawnie. Ja sobie nie mogłem tego wyobrazić, że taka wiertarka może być tak poręczna. Ale jak zacząłem z niej korzystać, to po prostu no tak się fajnie ją pracuje. Leciutka jest, fajniutka. E, no po prostu moment przykręcony, zakręcony, przewiercony. No kurczę, bym w życiu się nie spodziewał, że jest to możliwe z taką wiertarką tak dużo zrobić. Że po prostu na tym filmie chciałem podziękować tak jeszcze raz mojemu bratu, że znalazł jakąś no fajną opcję z mamą, która sprawiła, że mogłem potrzymać te fajne, świetne narzędzia, tą wkrętarkę i tą wiertarkę, wiertarko-wkrętarkę. Naprawdę świetnie się tym robi, świetne te są narzędzia. Muszę tam do tamtego e, Parkside, Parkside e, jeszcze takie specjalne e, kupić e, redukcję, kupić, raczej chyba kupić, bo chyba się zrobić nie da, żeby mieć po prostu rozmiar tych, e, jak to się mówi, nasadowych adapterków na rozmiary kluczy do roweru, na przykład przy suporcie. Można już świetnie taką świetną wkrętareczką odkręcić śrubę czy zakręcić, bo tam się ustawia moc przykręcenia i odkręcenia, tylko oczywiście najpierw trzeba się dużo dowiedzieć, jakiej mocy do jakiej śruby użyć. No i jakbym po prostu użył złej mocy, to bym po prostu mógł coś, byłoby coś niezbyt do końca, że muszę się dowiedzieć, jak ustawiać wkrętarkę do danych śrub, jaką moc odkręcenia i zakręcenia ustawiać. Bo czegoś takiego jeszcze nie widziałem, ale tu jest normalnie taki, yy, taka skala i się po prostu ustawia. Klika się po prostu i się ustawia moc odkręcenia, zakręcenia, że jest super. Ogromnie mi się podoba. No i kurde, fajnie jest. Teraz mam po prostu taki, można powiedzieć, wymarzony zestaw Black Deckera. Mam tak, dwie wiertarki i Diaxa i trzecią wiertarkę akumulatorową Black Deckera. To jest ulubiona firma. Dostałem nawet propozycję od e, YouTube'a, że mogę po prostu jakąś firmę e, normalnie reklamować, w sensie oczywiście pozytywnym. E, I no tak właśnie pomyślałem o tym, że muszę jakoś fajnie zareprezentować po prostu firmę Black Decker, skoro mam taką możliwość, i zrobić taką pozytywną reklamę Black Deckera.
Nie wiedziałem, że taka możliwość jest w ogóle, że można taką reklamę zrobić. No ale po prostu się zastanowię trochę na luzie, tak oczywiście, i się zastanowię, jak zrobić świetnie taką jakąś fajną reklamę e, Black Deckera. E, tam Robi, też poznałem fajną firmę. E, tam mam przyjaciela w Wielkiej Brytanii, który zajmuje się serwerami i właśnie e, ten przyjaciel używa Robi sprzętu i bardzo to chwala. To jest ulubiona firma tego przyjaciela. Ale jak zobaczyłem wiertarkę na wystawie, akurat ostatnio była w sklepie e, Robiego, niedrogą, ona tak dwieście parę złotych kosztowała, e, chyba dwieście trzydzieści, coś koło tego, to ją po prostu kupiłem z wielkim, z wielką radością. To oczywiście ostatnia bez pudełka, ale na gwarancji oczywiście. No i się ucieszyłem bardzo, bo jak się ma jakiegoś dobrego przyjaciela, co nie, takiego, który ma taką samą pasję, jest bardzo inteligentnym, wspaniałym człowiekiem, z którym naprawdę, no, dobrze jest mieć dobry kontakt, porozmawiać, poradzić się na przykład, nie? To właśnie jak zobaczyłem tą wiertarkę, to się ucieszyłem i dlatego ją kupiłem. I tam jest natomiast wiertarka Robiego. O, o tutaj jest Robi. Świetna jest. Ale oczywiście e, moja ulubiona firma, ukochana firma to jest właśnie Black Decker. Tak po prostu, no, lubię tą firmę Black Deckera, że e, no, normalnie tam łożysko było do zmiany na silniku. Każdy by kupił sobie nową wiertarkę, e, ciut lepszą nawet od tej, co była, ale ja po prostu, no, dobrze się czuję, jak coś mogę zrobić i korzystać dalej. Tym bardziej, że to jest wiertarka od mojej mamy, którą mama mi kupiła. To jest druga wiertarka w moim życiu, wiertarka elektryczna. No i ma dla mnie po prostu wielkie znaczenie i dlatego raz, że to ulubiona firma Black Decker, fajnie jest ją naprawić. I dwa, też prezent od mamy, druga wiertarka elektryczna w życiu, którą mam. No i dlatego i zainwestowałem w naprawę, postarałem się zrobić to ładnie, tak żeby się udało. No i się udało. Oczywiście powinienem ściągacz kupić do łożyska, ale no nie kupiłem ściągacza, po prostu za pomocą Dreamera ją rozbrałem te łożysko, tak jak gościu w internecie na początku też Dreamerem odkręcał łożyska, zdejmował znaczy, a teraz już sobie kupił ściągacz. To bardzo zdolny, fajny gościu. On zajmuje się właśnie odkurzaczami, odrestaurowywaniem odkurzaczy. Zdolny gościu, naprawdę.
I tym właśnie mi podsunął myśl, na, nasunął mi ten, e, można powiedzieć, no nasunął mi taką opcję świetną, jak można zdjąć łożysko bez ściągacza. Oczywiście trzeba bardzo dużo ostrożności zachować, ale faktycznie się da. To trzeba delikatnie rozebrać łożysko, kulki, wszystko rozdemontować, a resztę delikatnie drimerkiem. Ten pierścień, który jest na tulejce, wałku wirnika. No i pierwszy raz właśnie tego dokonałem i udało się. I to tak fajnie jest po prostu, naprawdę. No, to jeszcze raz chciałem podziękować mojemu bratu. Fajna wiertara, bardzo się cieszę. Wkrętara też jest super, tylko jeszcze muszę jakieś takie adapterki do niej się postarać. No i jakiś akumulator jeszcze kupić, bo tam trzeba albo ogniwa zmienić, albo po prostu akumulator, żeby na dłużej starczał, nie? Że to jest w punkcie po prostu um, planu, tylko no nie w tym momencie oczywiście, bo już się ko- kończy po prostu budżet na cele techniki. Zasoby są już takie wypełnione, po prostu można powiedzieć, że jeszcze tylko w drodze są akumulatory, lampa i parę rzeczy. No i, i będę dalej kontynuował rzeczy związane z rowerem i obuwie i na chwilę obecną ten temat budżetu technicznego będzie już wypełniony po prostu. I teraz będzie po prostu budżet na inne rzeczy, tak po kolei, wszystko po kolei. No i będzie super. No i natomiast też myślę o budżecie wyjazdowym, tylko nie wiem, czy w tym roku, czy może w przyszłym. No, no pokazuję tą stronę, bo tam po prostu jeszcze jest w trakcie robienia ta skrzynka, którą robię. Musiałem poprawiać niektóre rzeczy. Szybkę musiałem jeszcze raz wstawiać, bo mi pękła. Za bardzo ją przykręciłem, a z tym trzeba bardzo uważać, bo to delikatny materiał. Jak się już zamontuje i nie pęknie, to już nie pęknie. Chyba że będzie za bardzo skręcona, że przy skręcaniu takich szybek z pleksji, z pleksji czy z, tej, z tego plastiku, który jest w monitorze komputerowym, bo mam sporo takich właśnie ekranów, które wyglądają tak samo jak pleksa, ale to jeszcze inny materiał jest, jakoś inaczej się nazywa. To ten materiał jeszcze bardziej delikatniejszy od pleksji jest. Tu na przykład jest, e, tu jest pleksja, Na, na tu, a tam na górze już jest chyba te, zwykła pleksja. No, ale szczególnie ta z monitora pleksja jest bardzo czuła, delikatna i trzeba uważać. No dobra, kochani, to będę działał dalej. Na tym filmie po prostu chciałem no tak opowiedzieć trochę i podziękować za te fajne rzeczy, to, to tą wiertareczkę, wkrętareczkę, kurde, super. Dobra, to będę działał dalej. Hejka, pa.